Witam Cię na kanale Co za Szkoda. Czy wiesz, że wcześniejsza spłata kredytu może być nie tylko sposobem na szybsze pozbycie się długu, ale także okazją do odzyskania części pieniędzy od banku? Tak, dobrze słyszysz. Zgodnie z polskim prawem banki są zobowiązane do zwrotu części kosztów kredytu w przypadku jego przedterminowej spłaty. Brzmi ciekawie, prawda? W tym filmie opowiem Ci, jak działa ten mechanizm, kto może z niego skorzystać i jak odzyskać swoje pieniądze. To wiedza, która może Ci przynieść realne korzyści, więc zostań ze mną do końca. Wcześniejsza spłata kredytu. Co warto wiedzieć? Zacznijmy od podstaw. Zgodnie z ustawą o kredycie konsumenckim masz prawo do wcześniejszej spłaty swojego zobowiązania. I co najważniejsze, w takim przypadku całkowity koszt kredytu powinien zostać obniżony proporcjonalnie. Dlaczego? Ponieważ wiele kosztów kredytów, takich jak prowizje, odsetki czy opłaty dodatkowe, są ściśle powiązane z okresem trwania umowy. Jeśli skracasz czas spłaty, bank nie ma prawa zatrzymać pieniędzy za okres, w którym kredyt już nie obowiązuje. Co to oznacza w praktyce? Jeśli wcześniej spłaciłeś kredyt, bank powinien zwrócić Ci część prowizji, odsetek i innych opłat. Niestety nie wszystkie banki chętnie to robią. Często liczą na to, że nie będziesz świadomy swoich praw. Dlatego warto wiedzieć, jak działać i skutecznie odzyskać należne pieniądze. Kto może skorzystać ze zwrotu kosztów kredytu? Teraz pewnie zastanawiasz się, czy to rozwiązanie dotyczy również Ciebie. Oto kilka kluczowych warunków, które musisz spełnić, aby móc ubiegać się o zwrot części kosztów kredytu. Rodzaj kredytu. Dotyczy to kredytów konsumenckich, czyli takich, które zostały zaciągnięte na cele prywatne, niezwiązane z działalnością gospodarczą. Przykłady? Kredyty gotówkowe, ratalne czy pożyczki pozabankowe. Kwota kredytu. Umowa musi dotyczyć kwoty nieprzekraczającej dwustu pięćdziesięciu pięciu tysięcy pięciuset pięćdziesięciu złotych. Data zawarcia umowy. Aby skorzystać z tego prawa, umowa kredytowa musiała zostać podpisana po siedemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Jeśli spełniasz te warunki, to świetna wiadomość, możesz działać. Ale co dokładnie możesz odzyskać? Najczęściej jest to proporcjonalna część prowizji, odsetek i innych opłat, które bank naliczył w momencie udzielenia kredytu. Jak odzyskać pieniądze przy wcześniejszej spłacie kredytu? Odzyskanie części kosztów kredytu wcale nie jest trudne, ale wymaga kilku kroków. Oto co powinieneś zrobić. Przejrzyj swoją umowę kredytową. Upewnij się, że spełniasz wszystkie wymienione wcześniej warunki. Jeśli masz wątpliwości, skontaktuj się z ekspertem, który pomoże Ci ocenić, czy Twój kredyt kwalifikuje się do zwrotu kosztów. Złóż wniosek do banku. Skontaktuj się ze swoim bankiem i złóż pisemne żądanie zwrotu proporcjonalnej części kosztów kredytu. We wniosku wskaż datę wcześniejszej spłaty, powołaj się na przepisy ustawy o kredycie konsumenckim i oczekuj na odpowiedź. Bank ma obowiązek odpowiedzieć na Twój wniosek. W najlepszym przypadku od razu uzna Twoje roszczenia i wypłaci zwrot. Ale uwaga!
Banki często próbują unikać takiego obowiązku, powołując się na różne interpretacje przepisów. Co zrobić, jeśli bank odmówi? Po pierwsze, nie zrażaj się, bo banki bardzo często odrzucają wszelkie wnioski tego typu w nadziei, że zniechęcą klienta oporną postawą. W takiej sytuacji warto skorzystać z pomocy specjalistów z firmy Helpfind. Skorzystasz tam z bezpłatnej analizy Twojej sprawy, a pieniądze trafią do Ciebie z góry bez sporu z bankiem, ponieważ to Helpfind bierze na siebie wszystkie formalności. Link do formularza Helpfind wrzucam pod filmem. Jeśli spłaciliście kredyt przed czasem, to koniecznie się tam zgłoście. Ile możesz odzyskać? Weźmy prosty przykład. Załóżmy, że zaciągnąłeś kredyt w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych na pięć lat, a prowizja wynosiła pięć procent, czyli dwa i pół tysiąca złotych. Spłaciłeś kredyt po trzech latach. W takim przypadku bank powinien zwrócić ci czterdzieści procent prowizji, ponieważ spłaciłeś kredyt wcześniej niż wynikało to z harmonogramu. To oznacza zwrot w wysokości tysiąca złotych. Pomyśl, ile możesz zaoszczędzić, jeśli kwota Twojego kredytu była wyższa, a dodatkowe opłaty bardziej rozbudowane. Dlaczego banki niechętnie oddają pieniądze? Banki nie zawsze grają fair. Często próbują unikać zwrotu prowizji, twierdząc, że nie dotyczy ona okresu spłaty, ale stanowi koszt jednorazowy, poniesiony w momencie zawierania umowy. Jednak Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej jasno wskazał, że zwrot prowizji powinien być proporcjonalny do okresu, o który kredyt został skrócony. To Twoje prawo, które wynika z przepisów unijnych i polskiego prawa. Czy warto walczyć o swoje pieniądze? Zdecydowanie tak. Nawet jeśli kwota, o którą możesz się ubiegać, nie wydaje Ci się duża, warto pamiętać, że każda złotówka, która wróci do Ciebie, to Twoje prawo. W skali kilku lat takie oszczędności mogą być znaczące. Jeśli zaciągnąłeś więcej niż jeden kredyt konsumencki, zwrot kosztów może się kumulować, co daje jeszcze większe możliwości odzyskania pieniędzy. Poza tym działając wzmacniasz pozycję konsumentów wobec banków, które przez lata liczyły na naszą niewiedzę. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, że zostałeś do końca i zachęcam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z materiałami. Powodzenia!